Zapraszamy do naszego salonu urody pro-V przy trzydzieści sześć Regent Place w Rugby. Oferujemy szeroki zakres usług związanych ze zdrowiem i urodą. pro-V oferuje wszystkie usługi fryzjerskie dla kobiet, mężczyzn i dzieci. Pracujemy na najlepszych produktach renomowanej firmy Affinage.
Prowadzimy też stylizację włosa, odżywianie, farbowanie, różnego rodzaju, rodzaju koloryzację.
U nas zadbasz nie tylko o włosy. Jeśli chcesz oczarować znajomych opalenizną, skorzystaj z naszego nowoczesnego, klimatyzowanego łóżka do opalania oraz stojącego solarium z windą i wentylacją. No i mamy też coś stricte dla pań, profesjonalny manikir. Dodatkowo do dyspozycji jest sala ćwiczeń z instruktorem, zajęcia fitness i szkoła rodzenia. Jeśli potrzebujesz relaksu, możesz skorzystać z usługi masażu leczniczego, terapeutycznego i relaksacyjnego. Nowością w naszej ofercie jest masaż gorącymi kamieniami oraz nefrytowym łóżku ceragem.
dwanaście rodzajów masaży w tej chwili. Do tego dołączymy w najbliższym czasie jeszcze kilkanaście masaży, między innymi polecany masaż Lomi Lomi, masaż klasyczny, masaż kamieniami, masaż leczniczy. Masaż kamieniami polega, polega na układaniu miejsc chorych gorącymi kamieniami nagrzanymi przed wcześniejszym wprowadzeniu w stan rozluźnienia ciała do stopnia takiego, kiedy chłonie ono ciepło z tych kamieni. Wpływa to także na rozluźnienie, na, na dalsze, dalsze zabiegi lecznicze, rehabilitacyjne. Kamienie są ułożone wzdłuż linii kręgosłupa, wzdłuż miejsc bolących na stawach.
pro-V jest własnością Polmed Midlands Limited, dzięki czemu klienci przychodni mają dodatkowe zniżki w tym salonie. Dla tych z Państwa, którzy polubią nasze usługi, mamy coś ekstra, specjalne karnety oraz karty stałego klienta uprawniające do atrakcyjnych zniżek. Do wykupienia są także abonamenty, w ramach których dostępne są nielimitowane wszystkie powyższe usługi. W miejscu, gdzie znajduje się salon pro-V, jest także studio tatuażu artystycznego Aga Art, oferującego szereg usług związanych z tatuażem.
Ja robię w taki sposób, że mówię tak, ja mam swoje wyobrażenie. To wyobrażenie oczywiście przelane na papier wcale niekoniecznie może Ci się podobać, ale mówię, jeżeli chcesz zaryzykować, ja będę rysować. Przeważnie robię, średnio robię trzy rysunki dla klienta, żeby sobie klient wybrał, jaki chce.
I no mogę przyznać, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ludzi wybiera coś z moich rysunków.